Witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Diablo dwa Fury Within. W poprzednim odcinku, jeżeli się nie mylę, zmieniliśmy gammę i teraz jest ciemniejsza, przez to lepiej przedmioty widać, szczególnie te talizmany lepiej wyglądają, ale ogół również nie jest zbyt ciemny. Ponadto, jak przygotowałem się znowu do pryzmatycznego, no to trochę długo trwa, żeby wszystko skraftować, to myślę, że pół godziny nawet by trzeba, że kamienie mają dodatkowe właściwości, na przykład tutaj. Yy, sto pięćdziesiąt przeciwko nieumarłym, ale tu jeszcze szesnaście do minimalnych. Jest, yy, a tu akurat nie było, sześćdziesiąt do obrony, dziesięć procent, yy, na jakiś tam atak i czterdzieści procent zwiększonej obrony, ale mojej. Bazowo, gdzie mam kamyk? Nie mam, ale jest sześćdziesiąt, tu niestety tylko czterdzieści. I to jest naszej postaci, chociaż jest napisane celu, ale celem jest nasz pancerz. Jeżeli tu jest pięćdziesiąt dziewięć, no to pięćdziesiąt procent by było dwadzieścia pięć, dodawałoby nam i zostałoby siedemdziesiąt pięć w ten sposób. Tak to działa, przetestowałem na jakimś beznadziejnym. O, wszystkie odporności osiemnaście jak było, ale tu jeszcze jeden do poziomu umiejętności yy, Paladyna, tak, jego poziomu umiejętności i yy, sześćdziesiąt procent obrażeń przychodzi na manę, czyli taka runka Icht, tylko że o wiele lepsza. Tu jest piętnaście, tu sześćdziesiąt, więc no to jest bardzo ciekawe. Yy, nie mogę więcej wpłacić. Yy, poprzednio miałem lagi, miejmy nadzieję, że teraz ich nie ma. Jednak to, co pocieszające, że widać również na nagraniu, yy, yy, na nagraniu bardzo widać, ogromnie, aż się nie dało tego oglądać, ale tu też widziałem, więc myślę, że nie powinno być i wydaje mi się, że wiem, co to spowodowało. Yy, nie pamiętam, gdzie my byliśmy. Więzienie poziom pierwszy, wewnętrzny monastyr. Pokonaliśmy już Andariel, więc więzienie poziom pierwszy. Musimy przejść na drugi, nie powinienem tak tego robić. Z powrotem przychodzimy, trochę głupio, ale niech będzie. Będzie dłuższy odcinek, po prostu. Przejdziemy sobie to, co, czego wcześniej nie przechodziliśmy. Ja ich pokonuję normalnie, bym przebiegł, ale boję się, że mnie... No wiecie, co ze mną e, robią, że mnie okrążą. I to jest, myślę, wielce uzasadnione.
Mana mi się kończy jednak. Co nie jest takie bezodpadowe. Tu jest boss? Jak jest boss, to ja go skończę. A nie, zwykły przeciwnik. To nie ma co sobie psuć. Ale tu chyba są bossowie. Chyba są z tego względu, że jakby tu się tak nielosowo generuje, tylko zawsze w tym samym miejscu, to zarówno zaleta, jak i wada. Jest boss, ja uciekam. I atakujemy go. Wcześniej też był, o, piękny atak mojej. Wystarczy, to weźmiemy sobie. Tego nie bierzemy. A i tak mam dużo kasy, więc nie potrzeba mi więcej. Tam musimy dojść. Poziom chyba zdobyty kolejny. Ja tu uciekam. Zrobimy obławę na przejściu. Kolejny boss. No ale ten mod właśnie taką innowację wprowadza. Czy jest dużo tych bossów. Nie będę blokował na moich strzałów, zastawiał. No i jest nieźle. Idziemy sobie. Troszkę nam to niestety zajmie, tak jak i wcześniej, ale trochę w tych więzieniach sobie pobędziemy, zazwyczaj się je przebiega i nic się tu nie dzieje. Uważajmy. Patrzcie. No i teraz się przygotowujemy. Ja nadal muszę zarządzić pozorowany odwrót. Dalej, gdzie tu jest przejście? Tutaj. I działać na odrzucie. Moja się tutaj przeteleportowała na szczęście. Będzie mi pomagała. No jak widać, coś tam się udało. Przynajmniej więcej życia. Many pewnie mam więcej. No i teraz mi brakuje zarówno życia, jak i many. To co? Choking Gas Potion. Nie wiem, co to jest. Pierwsze... Po pierwsze się z tym spotykam. A, czyli nie wszyscy tutaj przeszli. No, już mi się przestawiło. Atakujemy. Atakujemy co sił. Już pięć minut. Mogłem przejść jednak, no ale nic, ja tak mam. Zresztą to tylko jeden poziom, to co to jest. Gdzieś tam ucieka. Nie będę już go gonił. Nic to nie zmieni.
Spadek wydajności, czy mi się wydaje? Uwaga. Chyba mi się wydawało. Ale nie chcę się przekonać znowu na nagraniu i to w części odcinka. No widzicie? Prawie padłem. Trzeba się cofać co jakiś czas. O, moja tu ładnie sobie poradziła. Ale ciężcy są, jak widać. I te runki wcale mi nic nie dają. Już nawet wziąłem lekką miksturkę życia. Tak mi zaszły za skórę. Jednak trzeba walczyć. Odrzut dobry robi. No właśnie, nie wiem, czy mogę skumulować te odrzuty. Łuk na pewno mam dobry. Tu jeszcze inny, ale nie będę sprawdzał. Kolejni bossowie. No zanim ja tu przejdę, to... A tym bardziej tam, gdzie byłem wcześniej, to trochę minie. No ale wcześniej y, odcinek przerywałem, teraz nie będę przerywał. Będziecie mieli y, coś w stylu, jak to wyglądało. I myślę, że czasami takie coś się może zdarzać. Heraldyczna tarcza nie biorę. Mam nadzieję, że tu mnie nie złapią, a jednak e, zasadzka im się udała. Atakujemy. Runka tir, pierścień. Oni się tak tu rozchodzą i trzeba coś obszarowego. Żeby mi to wzmacniało mu, mój atak. Na przykład na jednym nastawił wielostrzał, na drugim ognistą strzałę i żeby to się łączyło. Coś takiego to niesamowite. Niesamowicie mogłoby wyglądać. No. Już tu ich nie wiadomo ilu. Wycofuję się. I atakujemy. Który może już poziom trzydziesty mam? dwudziesty ósmy teraz. Kontynuujemy. Przejdziemy sobie teraz tutaj. No jest ciężko, jak widać. Wychodzimy.
Wracamy. No i Breasted Sword nie będziemy brali teraz. Młotu również. Perła, perła jest dobra. Teraz jeszcze tutaj są Apatite. No mówię, te kamienie trzeba brać, może akurat któryś nam się spodoba. Nie no, ten z obroną jest niezły, tylko że trzeba było ich multum, przynajmniej się da. Taka jest zaleta. Nie ma żadnych ograniczeń. No, z wyjątkiem tego, że trzeba je mieć i jakoś uzyskać. O, tu trzeba być mobilnym akurat. Jak na pewno będzie to dobrze wyglądało. Krótsze odcinki będą teraz, gdyż mam taką potrzebę. Pewnie i tak mi się nie uda, no ale będę próbował. Teraz gargulcowej pułapki nie muszę niszczyć, gdyż ona za mną nie pobiegnie. dziesięć minut, pół odcinka nam to zajęło, fantastycznie. Już zapomniałem, jak to było. Dwoje strzał, nie jedne strzały. O rany. Mogę brać. Z tej perspektywy. No ale nic, jak teraz będą, to oczywiście wezmę. Aha, tyle obszedłem tylko. A tutaj zostało, gdyż jest przejście. No nie, tu już byłem, to nie będę niszczył ten skrzynek od początku. Przeciwników również idziemy dalej. O, tylko to będą czempioni oczywiście. Ale teraz chyba boss się wygenerował. Tylko nie wiem, czy nie opłaca się ich zimnem atakować. A nie, boss jest tutaj. Atakujemy więc zimnem. Mniejsze obrażenia, ale chyba skuteczniej. Zresztą oni są dobrzy w ogniu. A jeszcze ich zamrażam, a jak nie, to spowalniam. No ileż można strzelać? No. Jednak z ognia lepiej wchodzi. Najpierw sugusów, ci nie wskrzeszają. To będzie łatwiej. Nadal nie ma odporności. Drugi boss. Tutaj jeszcze jest... O, widzicie? Pięknie w niego z ognia wchodzi. Teraz boss powinien być. Niestety nie ma, to jest błąd.
O, i wchodzi. Teraz ich ładujemy wszystkich. Jak padło, a ja muszę gdzieś tu miksturkę... O, mam. Miksturkę z maną. Uzyskaną. No, wystarczy. Pas bierzemy. Miksturki również, ale ich za dużo. Ja to bym wolał jeden rządek. O, już życia nie bierzemy, tylko manę. I miksturkę wzmocnienia oczywiście. Kosa. Jest mana strzały, które chciałem. Bierzemy podwójną wartość. Gdyż tutaj jeszcze możemy... Tak, to te pozostałe. Patrzyłem, czy pełnych nie wyrzucam. Ciekawi mnie ta zbroja. Jakby miała trzy gniazda, to... Najpierw sprawdzimy, czy ma trzy gniazda. Ma jedno. Nie będziemy nawet brali. A, tu są sugusi. No to dobrze, atakujemy ich. A, i boss jeszcze jest, dobrze. W ogóle w niego wchodzą strzały? Chyba tak. A może nawet jest tu dwóch bossów. Ale coś nie możemy się w nich wstrzelić. O, może tak? Wypuścimy. Jest, padł, jest mana. Morning Star. A, wzmocnienie też może być. Gdzie jest ten boss czy Sugusi? Tam chyba jest boss jeszcze. No, przepraszam was, ale musimy go pokonać. No to będzie dłuższy odcinek ten. Ten coś z zimnem chyba ma. Dostał. No co jest? Wiecie co? A może byśmy się wzmocnili. Gdzie tu jest... Już nam nie potrzeba many. Ob- obrażenia mamy z magicznej strzały jakie? Niezłe są, ale chyba bym wziął lepsze. Więc tak. Z tej strzały jest sześćdziesiąt osiem, no to damy tak na stówę, myślę. No, jest dobrze. No. No i idziemy. Chociaż chyba półtorej kuli, czy nawet więcej, niecałe dwie daje regeneracja. Teraz będziemy mieli większe obrażenia, będzie łatwiej. No zdecydowanie, biorąc pod uwagę, że to są czempioni.
No. Nadal nie ma tego, co ja chcę, short spear. Many nadal nie ma. Będę musiał chyba wrócić do miasta i kupić słabe miksturki, gdyż nie ma innego wyjścia. Tyle mi się udało. To sprzedamy. Co tam jeszcze posprzedajemy? Nie wiem. Nie po to tu przyszedłem. Teraz manę na potęgę trzeba brać. Idziemy więc. Teraz tam, gdzie nie byliśmy. O, czyli jak widać właśnie tu są czempioni. Uważamy na nich. No dobrze. Nadal nie ma many. Nie wiem jakim cudem. Dobra. Pokonamy dwóch, będzie łatwiej. Nie wiem, po co ja to złoto zbieram. Ale to już jest po prostu nawyk, powiem wam szczerze. O, jest boss. Nie, nie, zwykły. No, wzmocniliśmy się, żeby było łatwiej. No i teraz, czy, czy zmienić żywioł, to jestem gotowy. No, ci nie przedstawiają żadnego problemu. Postrzelamy sobie. Oj, musimy uważać. Najpierw szaman dostanie, żeby było łatwiej. Kolejny szaman się pokazał. No ten odrzut jest niesamowity. Z zimnem to by był niezły build pod obronę. Miksturkę mamy. Jest dobrze. Teraz beczki możemy niszczyć. Tu jeszcze nie byłem. Taką sobie zasadę wymyśliłem. Nie możemy niestety zmieścić. Teraz już wejdą zdecydowanie. No więc kasy już nie zbieram jak nie trzeba. Duży poziom. To ograniczy powroty do miasta. Bardzo dobrze. No i zobaczymy, któż to jest. A właśnie, przeciwnicy.
W każdej chwili mogę jeszcze kilkukrotnie zwiększyć swoje obrażenia. W zależności od tego, ile można dać w tą umiejętność, gdyż już jest siedem punktów, no ale przynajmniej trzy razy. Dobra. Ciekawe, co tu jest. Tutaj są przeciwnicy. O, jakaś zbrojownia, tak? Nie. Chociaż jest skrzynka. Taka mała. Strzał już nam niepotrzebna teraz. O, to chyba będzie przejście dalej. A nie. Już mieliśmy przejście dalej wcześniej. Jest teraz tylko jakieś resztki. Idziemy w tą stronę. Tu musi być coś niesamowitego. Skoro jest taki długi korytarz. A to podpucha. No na razie ładnie to wygląda. O, miksturka z maną, nawet dwie, trzy. Jeszcze tutaj klucz bierzemy. Jeden poszedł, ale chyba nie ma co na razie. No i nic tutaj nie ma, jakaś konkretna lipa. Wracamy zatem. No już mogłem kończyć odcinek, ale jeszcze chcę tą lokację y, dokończyć. Żeby była załatwiona, mówiłem wam. Spora jest i zaczyna mi to się to podobać, a pamiętajcie, pamiętajmy, dopiero akt pierwszy. Tu jest więcej. Z racji, że to działa na Lord of Destruction, może i też dałoby na podstawce, ale przynajmniej cztery akty. To macie gwarantowane. Zwój identyfikacji. Runki teraz powinny lepiej działać, gdyż wzmocniłem dwukrotnie swoje obrażenia. I idzie łatwiej. Nie ma many. Tutaj też nic do środka chyba nie muszę wchodzić. Nie ma tam nic ciekawego.
No ten shift jest niesamowity. O! Legenda? Nie, zwykła. Ale może warto ją podnieść. Zbroja płytowa. O, to taki pas. Nie, mikstur życia mi nie trzeba. Ale z maną już jak najbardziej. Jak to strzały mi się skończyły, czy co? Bierzemy je. Tylko już gorzej z miejscem, ale... O, rzeźnik widzicie? Trzeba uważać na niego. No, rzeźnik tu jest. O rany, no to po nas. Musimy się wzmocnić, ale rzeźnik, no, jak w Diablo jeden normalnie. Nam pokonał. Tak myślę. Wiecie, co zrobimy? No, nie tu pobiegłem, mam nadzieję, że za mną nie goni. Wzmocnimy sobie swoje obrażenia do trzystu procent. Chociaż nie wiem, czy nie muszę zmienić umiejętności do tego. Ta lepsza. trzydziesty drugi zapasem. No nic, spróbujemy. Teraz mamy trzysta. Nie wiem, czy wystarczy. Jednak spróbuję z nim zawalczyć. Wiecie co? Mamy jeszcze parę punktów. Dla pewności zróbmy... Mamy czterysta dwadzieścia. Ciekawe, do ilu byśmy doszli. Może pięćset? czterysta dwadzieścia obrażeń. dwadzieścia. Można więcej? Pewnie można, ale już nie będę... No dobra, sześćset. Teraz y, szybciej go pokonamy. Oj, oj, on chyba tu jest, wiecie co? Oj, jaki rzeźniol. Ja tu nie chciałem iść. Oj, wiecie co? Chyba go nie pokonamy teraz. Widzicie, jaki jest silny. Mam pomysł pewien. Wracamy punktem nawigacyjnym. Skrzesimy swoją. I dam trochę do życia. Ile tam? A, z pięćdziesiąt punktów. Można shiftem. Żebym nie padł, gdyż mnie prawie pokonał. trzysta siedemdziesiąt. A dajemy sto dwadzieścia, jak tak rozdajemy. No, czterysta dwadzieścia. To wystarczy. Rzeźnik jest silny, nie wiem jak z nim walczyć. Musimy chyba sobie przygotować przejście i wyobraźcie sobie, że ja tu mam teraz obrażenia sześćset. Może na spowalnianie się uda, ale zanim ja zimnem bym go pokonał. To naprawdę on ma chyba coś tam właśnie na zimno.
Teraz byśmy mogli zakończyć odcinek, ale jeszcze się do niego przygoto-, przygotujemy. No dobrze, w następnym odcinku się przygotujemy, także mamy przejść przez punkt nawigacyjny przedmioty, a słabe to zidentyfikuję i już na czysto zaczniemy kolejny odcinek. A póki co myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć.